Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Siemaneczko, dzisiaj będzie bardzo dobra robota, bo musimy poprawić po Rafałku zafugowany tłumik. <laughs> Tłumik zafugowany, a dalej dziury są. No, przedmuchy, więc trzeba to będzie potraktować z pabaryczką. Bardzo dobry plan, zaraz to majster ogarnie. Dzisiaj też sprawdzimy sobie Nissana Micrę na stronie carvertical.pl. Jakby ktoś chciał sprawdzić sobie samochodzik przed zakupem, czy teraz zobaczyć, co to tam się z nim działo, może wejść, link jest pod filmikiem, tam jest 10% zniżki, więc możecie sobie sprawdzić samochodzik co i jak. No i zobaczmy sobie raport Nissana Micry i proszę bardzo, ten pojazd był uszkodzony. No, kolejny kurwa gruz. <laughs> Tutaj mamy zarejestrowane, proszę bardzo, 2013 uszkodzenie, 2015 kolejne <laughs> uszkodzenie. Dobrze, tylko dwa dzwony. <laughs> Zobaczmy dalej. Tutaj nieskradziony. Przebieg. Przebieg jest do 85 tysięcy. Ja nie pamiętam, ile tam w 2015 miał 85 tysięcy. Nie wiem, dlaczego na przeglądach nie zapisują tego, jakoś to wszystko nie jest w jeden jakiś komputer wrzucane, żeby to wszystko było. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie naruszane, nie grzebane, proszę bardzo, stłuczki. Zapis uszkodzeń w 2013. Tył strona prawa zderzak. Prawa strona przedniej drzwi. A ja nie pamiętam, coś tam było na tym, na mierniku. A tu w 2015 tylny zderzak. Nie, jakiś mały koszt, napraw to chyba nie było jakieś tam dokumentacje, zapis montażu. Co my mamy tutaj w tym? Auto Aircorn. Nie wiem, co to. Popcorn? <laughs> Active Headrest. Nie wiem, co to jest. Lumber Five, co to? To nie wiem, co to. Aluminiowe felgi, tak? Keycard, ten immobilizer. Spoiler, kurde. Nawet takie coś trzeba było dopłacić. Radio 1 CD. A to jest sensor wycieraczek tu jest. Automatyczny. No rzeczywiście jest. Ale za takie bzdury, nie? Że trzeba dopłacać, ale... To jest przykładowy raport Passacika.
Jakby można było, że tak powiem, źle trafić. Został wyprodukowany Niemcy, coś tam, zarejestrowany Polska, sprowadzony Litwa, wykryto uszkodzenie Litwa, <laughs> poszukiwany Litwa. O mój Boże. Używany jako samochód na wynajem, tak. <laughs> Litwa, zgłoszono kradzież. O, nie daj Boże, jakby ktoś tak trafił, sprawdzał swój samochód, że <laughs> takie coś było. Tutaj mamy przebieg, cofany licznik. Proszę bardzo. Teraz już chyba takich rzeczy nie będzie. Mam nadzieję, że jakoś się za to wezmą, że nie będą już cofać. Konserwację. Mi to się podoba tutaj. Kurde, patrzcie, że tutaj jest zdjęcia, kurde, pododawane. Zarąbista sprawa. Myślałem, że może któryś z moich gruzików gdzieś tam ktoś fotki robił i dodawał, ale nie ma. W moich samochodach nie ma. Za stare modele. <laughs> Chyba. W CarVertical, jakby ktoś tam sobie chciał sprawdzić swój samochodzik, to w opisie filmiku macie link, gdzie macie 10% zniżki na sprawdzenie samochodu. Jakby ktoś tam chciał, to niech sobie wbije.
Dobra, jedziemy ze spawaniem. Daj no tutaj. Tak, zobaczmy, co tam się dzieje. Tutaj, proszę bardzo, zastygło luks.
No to ja robiłem.
<laughs> Człowieku. Betonik. Tutaj trzyma. O kurwa, kabelka spróchniała już. Za tłumikiem. Widzicie, jaka kabela spróchniała? Tylko patrzcie, jak strzeli.
Kurbo, oszalał.
<laughs> Nie, no bez przesady. Dobra, trzeba tutaj wejść ze spawareczką. Zaraz zobaczymy tu jeszcze. Tu widać jest na tym uchu poprzepalane. O. Zaraz się tym zajmiemy, także to będzie moment. Tym razem będzie naprawdę moment. Chyba że się będzie przepalać. Bez silikonów, elegancko z spawareczką się zrobi. Kurwa, jak to działa. Rafałek robotę spierdolił.
Z gówna nic nie wyrzeźbisz.
Gdzie jest ten cyngiel tutaj? Płyny są, proszę bardzo. Tu też można by było smarknąć, żeby to tak nie brzęczało. No to już teraz tradycyjnie musimy to podlewarować. Kurwa, tam akumulator. Na chuj to będziesz odłączał. <laughs> Dziesiątkę klucz, skąd ci teraz wezmę? Płaska dziesiątka, człowieku, jak ty masz wszystko pogubione już. <laughs> Porozrzucane, kurwa, po garażu. Odłączmy akumulator. Się komputer zresetuje. <laughs> Przy okazji. O kurwa, to nie puszcza.
Dobra. I już można spawać. Kobyłeczki. Bardzo dobry sprzęt. Przydaje się te kobyłki. Trochę mnie denerwują, ale w sumie na pińkach też by postawił. <laughs> Który to już film z pompowania w górę samochodu. <laughs> No tutaj będzie się trzymać luks. Albo zaraz przetestujemy podłogę. Dawaj tu na środku. Pompuj. Zdrowa kurwa, idzie. Co tam się dzieje? Idzie. Ej, zdrowy skurwysyn. Poważnie. Zaraz wam pokażę. O, chrupło coś. O! Patrzcie, zdrowo się trzyma. <laughs> Majster tutaj złapał i nie weszło w podłogę. Pan jeszcze zdrowa fura. Tu, a dalej? Przy tłumiku chyba jest tutaj spuchnięte z boku. Dobra, się zaraz posmarczę. Oczywiście tu nie ma co cudować. 220 V nam starczy. Teraz trzeba będzie druta, kurwa, wyjąć trochę. Weź no tutaj, dawaj na dziesiątkę. Troszkę to już, że tak powiem, <laughs> popaliło się. O, idzie jest. I tutaj daj na trójeczkę. O. No, dobrze jest, będzie chodzić. Dobra, będzie można spawać teraz. Trzeba tylko jeszcze, muszę iść po maskę, bo ostatnio mi tak mordę opaliło, że aż mi kurwa skóra poschodziła. <laughs> Poważnie, miałem ryj czerwony, jakbym odmroził. A tylko oczka zamykałem. <laughs> Trzeba się jednak maską zasłaniać. Dobra, idę po maskę. Pachowa rynka to i pachowa robota będzie. Patrzcie, tutaj Rafałek nie zaszpachlował i dziura. <laughs> Kurwa, człowieku. Tego już nie zrobisz tutaj. Tędyk nam puszcza. Tu by młoteczka przyjebał. Może się nadda. <laughs> Nie dam, tutaj to się zateguje. Tu się zaszpachluje. Dobrze jest. Ej, zobaczcie tutaj. Tego już kurwa pan nie zrobisz. Już coś ty kurwa spawał.
Dobra, tutaj zasmarkasz, kurwa, będzie trzymać. Dobra, to już wiemy. Tutaj się pospawa.
A tu z tyłu trzeba będzie patentem na fugę <laughs> zakleić. Trzeba tu spawać, kurwa. Co to jest za zbiornik? Nie wiem. O, widziałeś? Widziałeś? Dawaj pan maskę, żebyś pan <laughs> kurwa oczu nie... znowu nie naświetlił. Przepalać. Człowieku. <laughs> O kurwa. Co jest, kurwa? Nie idzie. Ale kurwa, wąsy porobione. Dobrze idzie. Guma się pali. Ale kurwa robisz, człowiek. Kurwa. Taką w środku w rurze zrobiłem siatkę, że będzie jak katalizator. <laughs> Kurwa. Człowieku, nie dał mi chuja, tak się nie pozbawa tego. To by trzeba było diaksikiem ciachnąć i zrobić po swojemu. <laughs> Bo to tego tak nie obejdzie.
No i dobra, tutaj trzeba uciąć rureczkę.
O kurwa, iskry będą we mnie leciały. Tak byś musiał jako. Kurwa, za krótki ślop. Przewód za krótki.
A z tego nie zdejmie gumeczki?
Chuja zdejmiesz, człowieku. Nie tam, kurwa. Nie zejdzie, człowieku. Byś wziął jakiś WD-40 porobić. Dobra, obcinamy, chuj tam. Będzie mnie tu pierdolił. <laughs> Kocopoły. Kurwa, dzisiaj to bez fuszery będzie. Robota. <laughs> O, elegancko, elegancko. Oczywiście, o, majster przygotowany. <laughs> Słupek ogrodzeniowy, kurwa, jest, jest. Pokaż no pan, wejdzie do środka? <laughs> Weszło, kurwa. Widziałeś, człowieku? Oj, takich majstrów nam tu trzeba w tym kraju. <laughs> Można przez całą długość wepchnąć, będzie na dłużej.
Kurbo, oszalał.
<laughs> No kurwa, po co to byś ciął? Weź to upchaj tu. <laughs> Na dłużej starczy, kurwa, o. I teraz tu by trzeba było upierdolić ją. I wtedy tu też by wepchnął do środka. Panie, bardzo dobry plan. Tak, to wyjmij. I tu, kurwa, uciąć trzeba. <laughs> Taki kawałek rureczki słupka ogrodzeniowego i będzie bardzo dobra robota. No zaraz zobaczy to. Jak się samochody robi. <laughs> Kurwa, nie pamiętam, gdzie miałem obciąć. To daj tutaj. Będzie szczelniej. O, weź odwrotnie, bo tutaj kocopoły gdzieś porobi. O, wejdzie. A tu? I teraz tutaj. Zaraz urwiesz gdzieś indziej. Nie wsadzę tak. No kurwa, zaraz nie ruszysz tym. <laughs> O, wychodzi wieszaczek. Bardzo dobra robota. Ej, czemu to nie chce się... No, nie chcę teraz kurwa ani w tą, ani w tą. <laughs> Co ty żeś zrobił? Trzeba po młotek iść. O, bo nie pójdzie. Kurwa. <laughs> Widziałeś? Teraz trzeba tutaj ucho, że tak powiem. Tu się przyspawa, kurwa, będzie trzymać. Nie ma co tu kombinować. Za dużo. Nowy tłumik kup, kurwa. Nowy <laughs> tłumik. Kupić to każdy umie. <laughs> A zrobić już nie. Dobra. Zresztą gumę to kurwa chujowo teraz zakładać. Nie, no muszę zdjąć, ją później założę. Tak, bo zaraz będzie się palić. Tak trzeba przyspawać. Tutaj się przytrzyma młotkiem i tu się chepnie. O, jakoś tak by musiało być. Trzyma się? <laughs> Haha. Widziałeś? Tylko krzywo. <laughs> Kurwa. A idź pan, kurwa, chuj. <laughs> Cię kurwa zaraz naprawię. Zaraz cię kurwa naprawię. Mi się zdaje. Tak musi być. <laughs> Młotek, trzonek mi w łeb przyjebał. <laughs> Już nawet młotek wierzy, kurwa idiota, <laughs> się wziął za robotę. Będzie chodzić, będzie chodzić. Spawaj pan. Ej, no pan tego hełmofona, bo znowu ci mordę popali. No dobra, tutaj już nie mamy co. Tutaj można obspawać w koło. I tu można obspawać w koło. Nie nadda się. <laughs> Spawa jak jest. Panowie, co to się dzieje? Majster kurwa spawać się nauczył. O, widziałeś? Kostka upierdolona, pospawana. <laughs> Olejami ujebane. Oj, fachowcu ty. O człowieku, teraz nie założysz tego. <laughs> Pierdolisz. Pokaż tego młoteczka. Zaraz się nadda. Jak to się kurwa nie nadda? Musi się naddać. O, wlazło. Tutaj nie chce wejść coś.
O, widziałeś? <laughs> Trzeba w stylu Rafałka troszkę <laughs> fuszki nadrobić. Bardzo dobra konsystencja. <laughs> Dobra, idziemy szpachlować. Nie każdy by tak umiał robotę <laughs> zrobić. Elegancką. Dobra. Tutaj, żeby na dłużej starczyło, to trzeba tam upchać troszeczkę głębiej. Kurwa, bo coś tak dużo urobił. Jak to już zalepione. Dobra. Będzie, z tamtej strony jeszcze trzeba. Kurwa, belka przerdzewiała. Ja pierdolę. <laughs> Kurwa. Belka przerdzewiała. No niedobrze, no. Dobra, tutaj trzeba dokończyć sprawę. Szprajem zamalować, żeby nie było widać. <laughs> Zobacz pan, jak kurwa ładnie zrobione. O. Musimy tutaj zakamuflować nasz czerwony kolorek. No to ja robiłem. Rafałek zapomniał. No i co? No i luksus. Luksus. Człowiek. <laughs> Patrzcie, kurwa, jak robota zrobiona. Proszę bardzo. Po fachowemu. Nigdzie nie przepuszcza. Nowe ucho. <laughs> Teraz ta rurka to będzie trzymać. Panie. Grubościenna. Elegancko jest. <laughs> No nawet nie myślałem, że tak wyjdzie. Kolejna bardzo dobra robota, panie majster. Jednak jest kurwa fach w ręku. Nie ma to tamto. Trzeba przegazować, zobaczyć. Ale żeby szpachlić nie wydmuchało. Nie, może nie wydmucha. Jak cichutko. <laughs> Pięknie. Ja gazuję, a wy patrzcie, czy są przedmuchy.
Nie ma tam pierdoli. Pięknie cichutko chodzi. <laughs> Puszcza. Tu nie. Tu też puszcza. Dobrze jest, parę lat wytrzyma. Dobra, będzie na tyle. <laughs> Majster z gasrurką. O, te rureczki ze słupków się przydają często. Zrobione, zrobione. Czego więcej chcieć? No ta, dobra, zbieram graty. Będzie. <laughs> O, śrubokręta szukałem. Kurwa. <laughs>